Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Chłodnica olejów B M W trzy F trzydzieści i F osiemdziesiąt z lat dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące szesnastego często wymaga wymiany z powodu zatknięcia, pęknięć albo utraty szczelności. Jeśli zauważysz nadmiar temperatury silnika lub cieknący olej, warto sprawdzić stan tej komponenty. Wymiana to proces wymagający podstawowych narzędzi, ale możliwy do wykonania w warsztacie domowym. Zacznij od zabezpieczenia pojazdu podnośnikiem hydrauliki, a następnie odłącz wtyczki elektryczne i odkręć oprawę wentylatora. Następnie odkręć śruby mocujące chłodnicę, zwróć uwagę na położenie uszczelek, by uniknąć przecieku przy montażu. Wyjęcie starego elementu może wymagać lekkiego przesunięcia, jeśli są zatkane resztki oleju. Nową chłodnicę należy zainstalować z nowymi uszczelnieniami, dokładnie dopasować do otworów i dokręcić śruby z odpowiednim momentem obrotowym. Po zakończeniu procesu uzupełnij olej do odpowiedniego poziomu i sprawdź system pod kątem wyciekania. Jeśli nie masz pewności, czy dana część jest kompatybilna z Twoim modelem, polecam sprawdzić numer identyfikacyjny silnika w instrukcji obsługi. W przypadku B M W trzy F trzydzieści i F osiemdziesiąt chłodnica musi być odporna na temperatury do stu dwudziestu stopni i mieć odpowiedni przekrój rur. Gdzie kupić? Można szukać w specjalistycznych sklepach motoryzacyjnych, ale zwróć uwagę na oryginalny numer części, często oznaczany jako jedenaście, sześćdziesiąt pięć, pięć, sześćset dwadzieścia, dwieście czterdzieści jeden albo podobny. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.